Cześć, dawno nas nie było, ale to nie dlatego, że nic się nie działo. Każdy zna obecną sytuację na świecie, nas też mocno przejęła. Dlatego dopiero teraz rzucamy Wam naprawdę sporą dawkę informacji, nie tylko o roku 2020, ale również o 2021. Rafał?
Dokładnie tak. Ze względu na tę sytuację zmuszeni byliśmy przenieść nasze mistrzostwa na rok 2021 i wtedy zrobimy pełnoprawny, duży turniej. Ale żeby nie zostawiać Was z niczym, zorganizujemy trzy mniejsze eventy, z tego jeden praktycznie pełnoprawny turniej.
No oczywiście, że tak. Pierwszym eventem będzie otworzenie Airsoftowej Federacji Sędziowskiej, która ma na celu stworzyć naprawdę bardzo fajne grono wykwalifikowanych sędziów, nie tylko pod ATP, ale pod wszystkie turnieje w Polsce.
Dokładnie tak. Stawiamy na jakość, na rozwój i umiejętności. Zależy nam, żeby podnieść obecnych sędziów do poziomu takiej wysokiej rangi, żeby nie było problemów ani zgrzytów podczas turniejów. Nie tylko naszych, tak jak już Piotr zauważył, ale wszystkich, jakie są organizowane w Polsce, dlatego że chcemy, żeby to była ogólnopolska federacja i każdy może tak naprawdę wziąć w niej tutaj partycypować.
No udział, no oczywiście, że tak. No mamy nadzieję, że coraz więcej turniejów, nie tylko ATP, będzie się rozgrywać w Polsce. Drugi event.
Drugi event to show match, taki bardzo nietypowy, bo będzie to mecz naszej ATP-owej reprezentacji z drużyną Custom Division Team na rok 2020. Ta nazwa taka trochę dziwna, ale ona się będzie zmieniać z każdym rokiem, bo chcemy składy rotować na przyszły rok.
O co chodzi? Wybieramy najlepszych uczestników z każdej drużyny i tworzymy z niej jeden team, który zmierzy się, jak Rafał powiedział, z reprezentacją.
Tak.
No będzie to taki etap show meczu, oczywiście to pokażemy in live na naszym streamie oraz zrobimy z tego relację wideo później.
Dokładnie tak.
No i trzeci event, chyba najważniejszy.
Trzeci event najważniejszy, czyli to, co już zdążyliście zauważyć w prezentacji animacji, czyli ATP 2,5 No Pressure. Będzie to taki mniejszej rangi turniej, który organizujemy, ale dalej pełnoprawny.
Znaczy no mniejszej rangi. Na pewno będzie bez ciśnienia, ale na pewno będzie z fajnymi nagrodami, który będzie na podobnym schemacie co finały obecnych rozgrywek.
Tak, tylko przede wszystkim największa nowość i zmiana to nowy scenariusz, jaki zastosujemy w tej już turniejowej edycji ATP.
No będzie się działo. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o datach, o terminach, o tym, gdzie będą zapisy, oczywiście na naszej nowej stronie, To śledźcie nasze social media, tam będzie się pojawiać coraz więcej informacji o tym, no i trochę rozruszamy też nasz kanał YouTube'owy, więc mamy nadzieję, że będziecie nas śledzić.
Dokładnie tak. Ale tylko jeszcze tak wspomnę, bo były takie komentarze pod tymi animacjami, że to nie chodzi o to, że jest jakiś ban HP czy coś. Nie, nie, wszyscy grają normalnie.
A gdyby zrobić turniej Unplugged?
O nie.
<laughs> Śledźcie nas!
Dobra.